Chodzić? Tu w ogóle jest super, nie?
Jesteśmy podczas sesji zimowej. Hej, witajcie na kanale Wybiegane Kadry.
Hej, witajcie na kanale Wybiegane Kadry.
Z tej strony Weronika.
I Ola.
Dzisiaj sesja zimowa. Pokażemy Wam troszeczkę kulis, no i efekty tego, jak poradziłyśmy sobie w śniegu.
No i zdradzimy jeden tip odnośnie fotografii, a jeden tip odnośnie makijażu.
Tak, dokładnie.
Dobra, lecimy, zaczynamy focić. Nasza pierwsza sesja zimowa. Pierwszy kadr, Wercia oczywiście uśmiechnięta, ale coś tutaj zmieniamy, poprawiamy. Uśmiech dalej oczywiście na twarzy, tu już poważniejsza mina. Tło troszeczkę zmieniłyśmy, jest super. Tutaj z kapturkiem takie podniesione, pięknie to wygląda. Patrzymy oczywiście, jak wyszły zdjęcia, czy coś poprawiamy, czy obie jesteśmy zadowolone z efektów. Takie tutaj mamy bardzo fajne tło, te drzewka takie powykrzywiane, stawik taki malutki, no oczywiście mnóstwo śniegu. Tutaj mamy też takie trochę z profilu. Super, ale jeszcze bliżej podchodzę i tutaj mamy zaraz o fotka taka właśnie z bliska, bardziej tajemnicza. Jeszcze bliżej oczy na pierwszym planie i ten piękny makijaż, który podkreśla kolor tęczówki. A tutaj już widzicie Wercia w akcji, jak pozuje. Świetnie oczywiście. No i zwróćcie uwagę na śnieg, który ma na czapce. Na włosach już trochę mniej, ale zaraz zobaczycie na zdjęciach. O, tutaj właśnie ile tego śniegu sobie nasypała. No i myślę, że to dodaje właśnie taki super klimat, że czuć, że to rzeczywiście jest ten śnieg, zimowa taka atmosfera. Więc o, tutaj coś oczywiście zmieniamy, jakieś patyczki nam przeszkadzały. No i lecimy dalej. No ja jestem zachwycona tymi zdjęciami. A ty, Wercie, co myślisz?
Słuchaj, no przede wszystkim to, co myślę, to że naprawdę genialnie wyszła nam ta sesja, jeszcze biorąc pod uwagę warunki, jakie miałyśmy, bardzo mroźne. I naprawdę, no dość szybko też to wszystko tutaj podziałałyśmy, no to naprawdę super. Było kilka aspektów, o których już wspomniałaś, jak ten śnieg na czapce, czy makijaż, który się fajnie wpasował. Oczywiście to jest też ważne. Tutaj zmieniamy lokalizację. No przed chwilą jeszcze były te poziome zdjęcia fajne z tymi krzywymi drzewami. Tutaj troszeczkę też je widać w tym pionowym. No więc gdzieś tam lokalizacyjnie fajnie nam to pod te zimowe fotki wyszło. Tutaj właśnie ten śnieg, no on świetnie tej robotę zrobił.
Więc jak najbardziej myślę, że to był dobry pomysł. Tutaj sobie jeszcze zmieniamy troszeczkę kadry, pozy, raz bliżej, trochę dalej. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. Tutaj pomysł był z rzucaniem śniegiem, żeby też tak właśnie taki no, zabawny, zimowy klimacik.
Jesteśmy właśnie na zimowej sesji i tutaj jednego tipa super ma Ola dla Was.
Tak, Weronice się bardzo spodobał tip, już Wam mówię, o co chodzi.
No.
Jest to bardzo proste do wykonania, bo używamy coś, co mamy pod ręką, czyli telefon. On nam ładnie tutaj odbija światło, troszeczkę jak lustro, tylko no jest czarne jednak. Tutaj to tło.
Na ekran.
No i ten. I przykładacie po prostu do aparatu w taki sposób, że tutaj mamy kąt prosty. No i cykamy zdjęcie i tutaj na dole na zdjęciu jest taka jakby poświata z odbiciem. Bardzo ciekawie to wygląda. Zobaczycie na przykład tego na zdjęciach Weroniki.
Tak. Zaraz będą przykłady, będziecie mogli podziwiać i korzystajcie.
No i tutaj już widzimy efekty z przedstawionego tipa przed chwilą. Jaki super jest efekt tego lustra, odbijają się drzewa. No naprawdę ja jestem zachwycona, jak to wyszło. Myślę, że taki efekt można w wielu sesjach wykorzystać. No tutaj wiadomo, akurat w zimowej robimy, natomiast no, pomysł jest super. Na pewno jeszcze będziemy z niego korzystać.
No, słuchajcie, na sesje plenerowe, takie zimowe, to jeszcze całe tutaj wyposażenie trzeba ze sobą.
No bardzo tak, bardzo polecam ten plecak.
Tak.
On jest wodoodporny. Lampę mam też przy okazji. I proszę bardzo.
Trzeba mieć zawsze przy sobie wszystko, bo takie sesje plenerowe, no to jednak nie wiadomo co i jak, więc lepiej wziąć więcej jak mniej.
No oczywiście, że tak.
No, więc, a taki plecak to naprawdę, no tutaj właśnie też mówiłyśmy, że naprawdę fajnie się przydaje. Jest to taka dobra taka rzecz, nie?
No i wygodniej jest niż z torbą.
Żeby gdzieś tam chodzić z tym.
No. Jest wygodniejszy na pewno niż torba, bo wcześniej miałam torbę, no to tak wiecie, ona mi latała, a jak mam plecak, to mogę robić zdjęcia normalnie i mieć zawsze go przy sobie. Jak zmieniamy plener, że idziemy gdzieś dalej, no to jestem cały czas wyposażona.
Teraz zmierzamy już do punktu wyjścia, <laughs> z którego przybyłyśmy i wracamy z sesji. No, efekty wy już widzicie, my jeszcze nie, jak zawsze, <laughs> więc będziecie mogli ocenić, ale myślimy, że spoko, że wszystko wyszło fajnie.
Nie, no już, nawet bez obróbki już pięknie, no ty zawsze dobrze wychodzisz.
No. No. <laughs> No z tymi twoimi tipami jeszcze, no to tym bardziej.
No a jeszcze w sumie tutaj można też warto dodać, jak chcecie zwrócić uwagę, tak jak u Weroniki mamy kolor oczu, piękny niebieski, to kontrastowo właśnie ta pomarańcz i to tak po prostu wyciąga ten kolor niebieski.
No. Aha, że pod kolor make-up. <laughs> Uwydatnia.
No pięknie to wychodziło, moim zdaniem.
No. Tak jak brązowe oczy można fioletowym na przykład podbić. Jak jest ta paleta <laughs> kolorów i że po przeciwnej stronie jak są, tak, to wtedy właśnie tak najbardziej podbija.
Po przeciwnej. No. No.
No słuchajcie, no bo jak jest zima, no to większość sesji, no to teraz w studio, tak, no bo jednak zimno, no to wiadomo.
W studio. No ale że spadł śnieg, no to
No to trzeba było wykorzystać ten śnieg, więc zdecydowanie tutaj korzystamy z tego, póki jeszcze jest.
no od razu lecimy. No bo w śniegu jeszcze, ja nawet, nie, w Przemkowie robiłam chyba w śniegu, ale to tak tylko na tarasie jeszcze jak ten, a tak to nie.
No. No. A ja też jeszcze nie miałam śniegu. To jest pierwszy raz, tak?
No, więc też pierwszy raz.
<laughs> No.
No, ale jeszcze właśnie odnośnie tego, jak ty wyglądałaś, no to wyglądałaś tak, jak wyglądasz, ale
No tak, nic ten.
dodałyśmy ci śniegu i zobaczcie, jaka to jest ten różnica.
A jaka różnica? No bo jednak mam czarną czapkę.
No.
A w ogóle dalej mam ten śnieg?
Troszeczkę bardziej już się roztopił, ale właśnie tu jest ta różnica, pokażemy wam, jak było bez tego śniegu, a jak dodałyśmy ten śnieg, jaki to vibe od razu jest nadany, nie?
A. Mhm. Tak, to była znaczna różnica.
Dzięki temu.
Bo jednak czarna czapka i takie kontrastowo białe tło, a tutaj to była taka, coś się dzieje, nie?
No. Że... No.
Że jakby jest ta różnica mała.
No.
Więc to tak, to zdecydowanie spoko z tym śniegiem. No i też potem ten twój tip z telefonem, nie? Więc takie w sumie dwie rzeczy, które dodały tej sesji.
No. No twój makijaż też dodał, no.
No. A, no i makijaż jeszcze, no.
I podkreślił kolor tęczówki bardzo.
Więc tak. Więc jakby tutaj fajnie, bo z takiej sesji w stylu, że chodź wyjdziemy, zrobimy foty, <laughs> bo to tak na szybko, no to tutaj rozwinęłyśmy jakoś tą sesję trochę bardziej.
No. Okej, no już wracamy. Chciałyśmy jeszcze wam tutaj, no, zdradzić, no patent, no nie wiem, czy to patent, czy...
Tak. Jesteśmy w drodze. Bardziej podzielić się faktem, który zaistniał na sesji, a mianowicie, no, pierwsza kwestia to to, że na przykład jak sobie rzucałam śniegiem, no to warto wziąć pod uwagę kwestię rękawiczek, które no oczywiście no, robią się mokre, więc też, żeby tutaj na przykład tak,
No. <laughs> Nas... No, gdzieś uwzględnić to w planie sesji, że bardziej na koniec i tak dalej.
na sam koniec, tak, albo wziąć drugie na zmianę, albo może skórzane, bo ja miałam takie no bawełniane zwykłe, więc to też można wziąć pod uwagę.
Tak, tak.
No i co? No i na pewno to, że no jest zimno, czyli jakby tutaj się skupiamy na tym, żeby to było szybko, sprawnie i już gotowy plan jakby wcześniej, żeby wiedzieć gdzie, co, jak, co tam przygotować i wtedy już lecieć od razu z tym.
No. Szybka akcja. No.
To jest ważne, nie?
No dokładnie.
No bo jednak no, temperatura no nie sprzyja.
No i tyle.
No.
A tak no to dzisiaj jeszcze miałyśmy w sumie dość taki Fajny dzień. Ja rano sobie biegałam.
Tak.
Wercia wczoraj biegała w śniegu.
O Jezu, to był świeży, dopiero co spadnięty w nocy śnieg, więc no wręcz bieganie w zaspach trochę, śniegu po kostki było ciekawie, ciekawie.
No, a ja miałam po lodzie, nie?
A ty po lodzie, bo tam troszeczkę temperatura podskoczyła, ten stopień 2, roztopiło się troszkę i już Ola miała dzisiaj gołoleć, więc obie ciekawie.
Dzisiaj, więc <laughs> no. No, łyżwy mogłam wziąć zamiast butów do biegania, no było ciężko.
No. No, także no takie to nasze tutaj biegowe kwestie.
No.
No i co, byłyśmy jeszcze dzisiaj w manekinie na naleśniczkach.
No ja dzisiaj po tym long runie to akurat.
No. No mi się przesunęło o dzień, ale dzisiaj też jakiś tam lekki trening rano wpadł, więc spoko.
I pyszne jadłyśmy pancake'i z łososiem, z twarożkiem.
Tak, tak.
Pyszne.
No.
No.
No, także
No i później ta sesja, więc taki dzień.
i wracamy szczęśliwe. I jest co montować, co robić, więc będziecie mogli oglądać już. Znaczy wy już widzicie. My będziemy dopiero sklejać, ale tak, no.
<laughs> No.
I to wszystko, co dzisiaj dla was przygotowałyśmy. Widzimy się w kolejnych filmach. Pa!
Pa!